Witajcie dzisiaj z Łodzi. Dziś mam dla Was specjalnego gościa, Dawid Pijanka z...
Witaj, cześć.
Cześć, cześć Dawid. Dawid Pijanka z Wynalazca T V. Dawid jest rzecznikiem patentowym.
Tak jest.
Może wy, wyjaśnij, Dawid, w jednym słowie, w jednym zdaniu, kto to jest rzecznik patentowy, żeby...
Jasne. Y, Rzecznik patentowy to jest taka osoba, która pomaga ci ochronić twój wynalazek najczęściej i też się kojarzy ze znakami towarowymi, czyli jak masz jakiś pomysł na markę, no to on ci pomaga to zarejestrować, żeby było to tylko twoje, nie?
Mhm. Tak jest. Ja teraz dostaję bardzo często od Was maile, e, komentarze, że wymyśliliście coś genialnego, że macie e, pomysł na ulepszenie jednej, e, tej branży lub innej, jakiegoś produktu, jakiegoś serwisu i zgłaszacie się do mnie i pytacie, co z tym zrobić i tak dalej. Więc pierwszą rzeczą, często, nie zawsze, ale często pierwszą rzeczą to jest właśnie zarejestrowanie patentu i ochronienie tego, żeby, żebyście mogli to komercyjnie wykorzystywać i właśnie Dawid jest taką osobą, która w tym może Wam pomóc, tak?
Tak.
E, powiedz może, Dawid, na czym polega taki proces?
E, Wiesz co, proces polega na tym, że na początku najczęściej klienci właśnie przychodzą z takim pomysłem, tak jak mówisz, nie?
Mhm.
I nie wiedzą, co dalej, więc e, pierwszym etapem, który ja mówię, że warto prze, przeprocesować, to jest zrobienie analizy rynku, czy w ogóle ten projekt, który wymyślili, jest sensowny, tak? Bo to jest taka podstawa.
Mhm.
Jeżeli osoby są w jakiejś dziedzinie i e, widać, że się znają na, na tym i sami czują, żeby tego chętnie wykorzystywali, to powiedzmy, że tutaj już nie zawsze jest to sensowne, żeby robić. Ale jeżeli ktoś wymyślił na pomysł zupełnie innej branży, to ja mówię, przeanalizuj, pogadaj z kimś, czy ktoś będzie tego potrzebował. Jeżeli to już mamy, no to kolejna rzecz to jest badania patentowe, czyli sprawdzamy, czy e, ty faktycznie byłeś pierwszy, bo może być już jakiś, w cudzysłowie powiem, Chińczyk, czy jakiś ktoś z Ameryki, bo tam jest najwięcej zgłoszeń patentowych i się okazuje, że on to już wcześniej wymyślił pięć lat temu, dziesięć lat temu, ale może tego nie wdrożył i dlatego tego nie było widać.
I ty dokładnie wiesz, jak, jak szukać tych patentów, które już są za, zameldowane.
Tak, tak, tak. No tutaj jest robota już nasza jako rzeczników patentowych, że my po prostu to, to sprawdzamy.
Mhm.
No a później przechodzimy do etapu kolejnego, czyli musimy zrobić projekt, jakiś taki przynajmniej koncepcyjny. To też nie trzeba robić prototypu, bo dużo ludzi myśli, że trzeba mieć prototyp, żeby zgłosić patent, albo w ogóle, że te patenty są takie na technolo- technologie kosmiczne, nie?
Mhm. Mhm.
A wyobraźcie sobie, że y, nawet da się zrobić patent na łączenie ze sobą dwóch części, bo po prostu one mogą usprawnić proces montażu, produkcji i innych różnych rzeczy.
Mhm. No, no dokładnie na tym mamy jeden z miliarderów niemieckich, e, dorobił się miliardów, Fischer, tak? To jest e, facet, który e,
A, o, no tak. Obsługiwa- obsługiwaliśmy też pod innym kątem Fischera, ale, ale no, to oni takie sprytne mają.
tak, który wymyślił kołeczki, tak? Czy jak to się po polsku mówi?
Tak, tak, tak. No tak, no to są takie kołki montażowe, czy tam, no, no dokładnie.
No, no. E, no i on na tym zrobił miliardy, czyli na wynalazkach można naprawdę dobrze zrobić, jeśli się wie, co z nimi zrobić, jakie, jakie wdrożyć.
Tak, tak, tak.
Oczywiście to cały proces Za tym idzie, ale tutaj też Dawid pomaga, bo ty masz przedsiębiorców, którzy się do ciebie zgłaszają i którzy szukają patentów albo sourcują w tym, w, w, w tym, no, w tym, w tym sensie, że po prostu chcą jak najświeższe patenty, zanim one zostaną przejęte przez kogoś innego, wykorzystywać, tak?
Tak jest. Tak.
Czyli Dawid wam też może jakby pomóc trochę w znalezieniu kogoś, kto, te, kto ten patent wykorzysta, kto kupi licencję, albo kto zbuduje produkcję na, na tym.
Tak, tak.
Na tym.
Tak, dokładnie. Wiesz co, tutaj są jakby dwa segmenty, tak? Czyli jeżeli mamy wynalazców, którzy opracowali produkt, no to oni potrzebują tego zgłoszenia, potem potrzebują, żeby, jeżeli nie chcą współpracować z kimś, żeby wdrożyć ten wynalazek, tak? I tutaj jakby pomagamy opracować markę, e, zrobić prototypy i tak do końca ten produkt wypuścić na rynek.
Mhm.
Natomiast drugi segment to są faktycznie, tak jak mówisz, przedsiębiorcy, którzy szukają takich nowinek, nie mają pomysłu na co wydać swoje pieniądze, albo nie wiem, na przykład im się nieruchomości już znudziły, czy jakieś inne e, źródła, no i po prostu chcą e, zainwestować w jakiś produkt, żeby czegoś się też nauczyć przy okazji, nie? Oczywiście y, skala ryzyka przy takich y, wynalazkach, które są nowe, tak, i muszą zmienić przyzwyczajenia ludzi, jest na pewno większa niż przy takich pewnych tematach inwestycyjnych, nie?
Mhm.
Ale to też jest trochę zabawa i później możesz to skalować z drugiej strony, nie? Więc to tak jest, to tak jak mówisz, faktycznie takie dwie grupy u nas są.
Czyli jesteś przedsiębiorcą zainteresowanym innowacjami, możliwością, może masz jakieś e, produkcję w jakimś określonym segmencie, w określonej branży i chciałbyś coś innowacyjnego może na rynek wypuścić, e, to e, właśnie Dawid jest też potencjalnie osobą, która może ci podsyłać świeże, tam, e, świeże patenty e, do wykorzystania.
Tak. Dokładnie. Tak.
E, dobra, teraz e, ile, ile, powiedzmy, jako wynalazca, ile to taki proces kosztuje? Z czym trzeba się liczyć, żeby patent zarejestrować?
Jasne. Wiesz co, jeżeli chodzi o zgłoszenie patentowe, to trzeba około liczyć między dziesięć do nawet dwudziestu tysięcy złotych, w zależności jak bardzo jest to skomplikowane, więc to jest jakaś tam inwestycja.
Mhm.
Natomiast już żeby to wdrożyć na rynek, to to są już zupełnie inne tematy, to się to za prototypowanie, wiesz, nigdy zawsze też prototyp pierwszy nie wychodzi, tylko trzeba zrobić ich kilka najczęściej, nie?
No, to to w zależności od, wiadomo, od... Tak, tak. Mhm. Ale ty w tym też wspierasz, masz ludzi, którzy to potrafią robić i tak dalej, i tak dalej.
Tak, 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 oczywiście, oczywiście.
No, także to jest bardzo ciekawa sprawa, bo jest wielu kreatywnych ludzi, którzy mają wspaniałe pomysły, ale niezbyt umieją to jakby przełożyć na rzeczywistość, natomiast ty możesz w tym wspierać.
Dokładnie. Tak.
A może byś powiedział takich parę, nie wiem, patentów ciekawych, które, produktów, które, które opatentowałeś, z jakich właśnie branż i tak dalej.
Produktów. Pewnie. Wiesz co, no to mamy w zasadzie teraz takie trzy czy dwie branże, bym powiedział. Jedna marka, którą budujemy, to jest marka Fajerkowski i to jest marka, która ma się zajmować takim ogniem, nie?
Mhm.
Nasz flagowy produkt, nasz, to twórca wymyślił, ja właśnie pomagam tutaj go wdrażać. To jest taki namiot, który można rozbić na, przy domu czy dla jakichś hoteli, żeby oni sobie wynajmowali. To wygląda jak tipi, tylko można tam palić ognisko i to jest też fajne, że on jest całoroczny.
Mhm.
On jest, wiesz, lepszy od tych tipi wszystkich, tym, że W demontażu i montażu to jest dziesięć minut, a żeby rozłożyć tipi, to jest już na przykład kilka dni, nie? Czy dzień na przykład roboczy.
Mhm. No tak.
Drugi taki produkt z tej samej marki to jest taka siatka, która jest zawieszona na dwóch kołeczkach i na tej siatce możemy sobie rozpalić ognisko. To jest dosyć ważny produkt dla tych osób, które się interesują survivalem czy jakąś taką turystyką, bo mogą to, to wziąć po prostu do kieszeni i mają już grilla ze sobą, tak?
Mhm.
I mogą sobie przyrządzić posiłek nad tą siateczką.
Mhm.
Czyli to jest taka ta branża jedna, a druga branża to jest branża budowlana i tam mamy taki skrober, nazwaliśmy sobie tak właśnie produkt i to obskrobuje puszki podtynkowe, bo jak czasem te puszki podtynkowe wystają ze ściany, no to chłopaki tam nożem dubali.
Mhm.
Przyszli do mnie chłopaki właśnie ci, co się tym zajmują i takich dwieście puszek na przykład dziennie robią i mówili, że chcą opracować inny produkt do wiertarki, nie?
Mhm.
I ta wiertarka ma po prostu dołożoną głowicę, która, którą po prostu wciskasz do tego otworu i on obskrawa, wiesz, tę część zewnętrzną.
Aha, no.
No i jeszcze jeden mamy w, takim, w takiej branży e, też budowlanej do, e, do czyszczenia wałków malarskich, nie? To też rozwijamy ten produkt. E, no jesteśmy w tym momencie w fazie e, wdrożeniowej, czyli jesteśmy już po prototypowaniu, robimy już produkcję seryjną powoli i...
A masz jakieś takie, no nie wiem, patenty, które są bardziej takie procesowe, a nie produktowe?
Tak, tak.
Jak to wygląda? Na przykład jakiś przykład podaj, żeby pobudzić wyobraźnię, w jakim zakresie można mieć pomysły i tak dalej.
E, mamy pro... E, jasne. To to by były takie przyziemne, załóżmy, nie, rozwiązania, a bardziej takie grube, no to mamy klienta, który opracował technologię magazynowania wodoru.
Tak, tak, tak. Mhm.
Wiesz, pod fotowoltaikę, żeby po prostu gdzieś ten wodór, którą wytwarza się między innymi z fotowoltaiki, czy z innych jakichś źródeł, można było magazynować w jakiś prosty sposób, nie?
Tak.
No i
I na czym polega ta technologia mniej więcej?
wiesz co, technologia polega na tym, że on zastosował tak zwaną ururkę, która jest wkopywana w ziemi.
Mhm.
No i dzięki temu, że ty zastosujesz technologię przechowywania tego w ziemi i przetransportowujesz to pod ziemią, taką rurką, no to według jego założeń, bo to są na razie, wiesz, założenia, nie ma do tego prototypu zrobionego, e, łatwiejszy będzie transport i jest to bezpieczniejsze w przypadku potencjalnej eksplozji, nie?
Mhm, no tak.
Bo teraz te ogniwa wodorowe, nie ogniwa, tylko te akumulatory wodorowe muszą jakoś być też w miarę bezpieczne, bezpiecznie przechowywane, a tak masz pod ziemią i jeżeli by się coś stało, to po prostu pójdzie słup ognia do góry, nie?
Tak.
Na, jak do tego wsadu. No i on coś takiego teraz próbuje wdrożyć, gdzieś tam rozmawia z Orlenem, więc może, może gdzieś tam się uda, nie?
Mhm. Wspaniale, wspaniale. Powiedz, jak cię mogą ludzie e, osiągnąć, gdzie, gdzie jest twój, nie wiem, e, e, Wynalazca T V to jest, rozumiem, na, na YouTubie, ale masz też chyba pod domeną wynalazca kropka T V, tak?
To jest kanał na YouTubie, tak. Tak, dokładnie. Tak.
I, i jeśli ktoś do ciebie chciałby się z patentem zgłosić, albo z drugiej strony przedsiębiorca, który byłby zainteresowany świeżymi patentami do wykorzystania, to Jak może się z tobą skontaktować?
Wiesz co, no to najprościej wejść na stronę wynalazca kropka t v łamane przez kontakt, albo bezpośrednio napisać u nas na social media, jak mamy Facebooka, Instagrama, więc gdziekolwiek się ludzie do nas odezwą, tam na pewno odpiszemy.
Mhm. Mhm.
Nie zostawiamy nikogo bez maila, bo też dużo osób robi tak w naszej branży, że jak ktoś do nich napisze, to często to jest bez odpowiedzi, a my jakby każdą osobę szanujemy i próbujemy takiej osobie doradzić, niezależnie od wieku, niezależnie od tego, czy jest przedsiębiorcą, czy, czy nie.
Dawid, może damy po prostu młodym wynalazcom, młodym kreatywnym ludziom trzy jakieś rady od ciebie jako doświadczonego człowieka w zakresie patentów, marek i tak dalej.
Aha.
Trzy rady, jakie, jakie dałbyś wynalazcom, żeby po prostu no, odnosili większe sukcesy w tym, co robią.
Pierwsza moja rada dla takich osób jest to, żeby weryfikowali rynek, bo jest taka ciekawa statystyka, że zrobisz sobie zgłoszenie patentowe, a tak naprawdę promil wynalazków na świecie zostało wdrożonych. Bo ludzie nie robią tej analizy, tak? Oni myślą, że to jest świetne, wspaniałe rozwiązanie, a w praktyce się okazuje, że to jest coś do kitu i nikt tego nie chce kupić. Dużo osób o tym zapomina.
Albo, albo że nikt tego nie potrzebuje, albo że jest to zbyt drogi produkt na, dla, dla tego zastosowania.
Dokładnie. To jest tak. E, druga rzecz to właśnie przeanalizować te koszty, bo też ludzie o tym zapominają. Jedno to jest rynek, druga, druga rzecz to są koszty, czyli sprawdźcie, ile to może kosztować w przyszłości w produkcji seryjnej. No i trzecia na koniec, żeby próbować się nie poddawać, bo to też czasem się dzieje tak, że wiesz, ktoś się obrazi, że ktoś komuś powie, że ten pomysł jest do kitu, ale próbujcie, tak? E, jest dużo historii osób, które spotykały się ze ścianą, że dużo osób mówiło, że to nie wypali, a gdzieś tam próbowały, próbowały i znalazły te coś, co klikło, tak? I, i po prostu to wystrzeliło do góry, więc żeby, żeby próbować, ale też z umiarem. Bo też mamy takich, wiesz, klientów, którzy się tak zafiksują na temat pomysłu, który się trochę wydaje taki abstrakcyjny i tak się go w niego angażują, że co, chcą go cały czas realizować, a czasem warto go odpuścić i po prostu się skupić może faktycznie na czymś innym. Tylko to trzeba wyważyć.
Tak. No i nie zapominajmy, że no, też może nie należy się zakochiwać zbytnio w swoich pomysłach.
No dokładnie.
Można kilka mieć patentów, można mieć wiele pomysłów, pomysłów jak piasku na, na plaży. Po prostu trzeba no, próbować, aż któryś, aż któryś załapie. No tacy, nie wiem, Fischer, o którym już mówiliśmy, on chyba, nie wiem, z tysiąc patentów z-, zrobił.
No to jest gruby koleś, no.
I któryś tam patent, czy parę z nich załapało, ale większość z nich nigdy nie została wykorzystana i, no i po prostu była poraż-, porażką, ale w biznesie jest tak, że wystarczy, że raz się uda i na tym można już sporo zrobić.
Ale próbował. Dokładnie. Dokładnie. Wiesz co, jeszcze chciałem zauważyć tak na koniec, że zobacz, że w tych radach nie powiedziałem, żeby chronić na sto procent, tak? Bo to nie, nie zawsze jest y, sensowne. Y, czasami y, proces ochrony, y, te trzy miesiące, nawet wiesz co, chodzi mi o czas, y, bo te trzy miesiące mogą zaważyć o tym, czy ten produkt siądzie, czy nie siądzie, bo czasami musisz być pierwszy jak najszybciej, nie?
Jest droższy niż tego. O czas.
I, i to zrealizować po prostu.
No dobrze, a właśnie jak ty mówisz, że sprawdzić u Chińczyka, ile kosztuje realizacja, to, yy, yy, to, to właśnie jak to zrobić, no bo wszystko może być tego.
Nie możesz pokazać. Y, mamy taką metodę, że y, zawsze znajdziesz coś podobnego, tak? Będziesz, nie wiem, zobaczysz, że masz jakiś grill w kształcie kosza na śmieci, to wyślij do niego taki kosz na śmieci, zapytaj się, ile będzie w produkcji, tak? A u drugiego sobie zamów, ile róż na przykład będzie do tego kosza na śmieci, nie?
Aha.
I w ten sposób jesteś w stanie mniej więcej oszacować te koszty produkcji. To jest bardzo prosty proces właściwie, nie?
Dobra, dobra. No to e, dzięki, Dawid.
Dziękuję również.
E, życzę e, powodzenia w twoim, e, w twoim biznesie, w twoim kanale. E, a wam oczywiście życzę kreatywności i żeby z waszych pomysłów jak najwięcej wyszło. Korzystajcie z rad i z doświadczenia takich ludzi jak Dawid, e, którzy no, już nie jednemu przedsiębiorcy pomogłeś, zarówno temu kreatywnemu, jak i temu z kasą e, i z produkcją.
Jasne.
E, Także życzę wam tego. To tyle na dziś z Łodzi.
Na razie.
E, wspaniałego dnia dzisiaj, fantastycznego dnia.
Dziękuję.
Dokonałem dziś czegoś niezwykłego. Cześć!
Cześć.